Już.
Czołem myślącym.
Chwała frontowcom. Dzisiaj nagrywamy z szefem partii Front, Krzysztofem Tołwińskim.
Witam szefie warszawski, tak jest.
Witam wszystkich Państwa, witam Ciebie. No ja jestem Julian Maliński, do gwoli. I chcę, chciałbym porozmawiać, żebyśmy dzisiaj porozmawiali o to, co się wydarzyło w Domosławie, odsłonięcie tego pomnika Rzezi Wołyńskiej. I nie chodzi mi o pomnik, czy on jest taki, czy taki, jak tam różne opinie są, ale to jest nieważne. Chodzi mi o tą cała oprawa, co była, te przemówienia tam. Powiem szczerze, zdegustowałem je. Bo część ludzi nie powinna tam w ogóle zabierać głosu, bo to nie ci ludzie byli tam. Nie, nie to było. I uważam też, że powinien być dalszy ciąg tego. Właśnie to bym chciał porozmawiać z tobą.
Mhm. No to wróćmy do, do tego wydarzenia odsłonięcia pomnika, osiemdziesiąta rocznica rzezi. No dobrze, że, bo po prostu trzeba obchodzić, to jest pierwsza kwestia. Druga kwestia, źle, że taki z punktu widzenia narodowego, jak gdyby pomnik przy udziale akceptacji polskich władz, bo to jest przecież inicjatywa społeczna, nie zadziało się. Natomiast istotne i chyba ważne, że było około dwudziestu tysięcy osób, nieważne trochę czy mniej, czy tego, ale to jest spore wydarzenie, bo widać, że w jakiś sposób jednak motywuje do, do pewnego działania, czczenia pamięci, tak, no i, i, i jakiś, jakiś gromadzi kapitał ludzki, zasób ludzki, tak. No tylko, tylko to ja chcę jakby zadać twojej osobie pytanie jako uczestnikowi. Cieszę się, że, że to się wszystko wydarzyło, tylko zadam pytanie, a jaki my mamy, my nie jako Partia Front, tylko my jako Polacy, lokujący się po tej stronie, którzy wiedzą, co, co się dzieje, działo na naszych dawnych ziemiach ukrainnych, na tak zwanej Rusi, jaki z tego jest kapitał, uzysk polityczny? Bo to jest najważniejsze, nic więcej. Ale zanim, zanim odpowiesz, to bardzo mocno sprecyzuję, bo ktoś może się obrazić, no to co z tego uzysk polityczny? Z jakiej przyczyny I, w, i, i, i osiemdziesiąt lat temu, i trzysta, i czterysta, i dwieście na dawnych naszych ziemiach Rzeczpospolitej, Ukrainy, w tysiąc pięćset sześćdziesiątym dziewiątym włączonych do korony łącznie z Kijowszczyzną, czyli jako etniczna ziemia Rzeczpospolitej Polskiej, nie mylę się? No chyba się nie mylę, nikt kłamu nie zada.
Nie.
Z jakiej przyczyny byli mordowani, ginęli Polacy? Jasne? Z przyczyny politycznej, tylko i wyłącznie. To, co się stało osiemdziesiąt lat temu, też było, miało jedyną przyczynę, przyczyną polityczną. Więc pytanie moje, jaki jest tego myśl polityczna, jaki jest uzysk, jest jak najbardziej właściwe. Dlaczego? Bo ofiary sprzed osiemdziesięciu lat i wcześniej, bo w trzydziestym dziewiątym, już w trzydziestym dziewiątym, jak rozpoczęła się tylko wojna polsko-niemiecka, pierwsze dni już Ukraińcy zaczęli pokazywać to, do czego są zdolni.
To już można.
Już były morderstwa na ludności cywilnej, ale co jest bardziej haniebne, na urzędnikach i wojskowych, naszych żołnierzach, oficerach, podoficerach, palonych, mordowanych. To żebyśmy sobie, sobie dokładnie pamiętali. W związku z tym te ofiary domagają się jednej rzeczy. Pamięci politycznej. Nie po to, bo im życie już nikt nie wróci. Nie umniejszy cierpień. Ale na pewno jedno by sobie chcieli, żebyśmy my jako dzisiaj Polacy współcześni nie poszli tą samą drogą. Nie byli skazani w relacjach polsko-ukraińskich na podobne zdarzenia. A my dokładnie się pchamy w to samo, powielamy te same błędy. Powiedz mi, Julian, tylu było wspaniałych, mądrych ludzi, jak to się nazywają, patrioci. I tam zwróciłeś uwagę, że może nie każdy, to nieważne. Tego się nie da, no nie, nie da się jakiejś tam selekcji takiej zrobić. Z różnych przyczyn różne motywacje ciągną ludzi. Ale powiedz osobiście, no nie, jakie to przesłanie polityczne z, z tego wydarzenia w Domosławie poszło, poszło do nas, Polaków, i jakie poszło do Ukraińców?
No właśnie, przez ten występ tych, tych różnych ludzi, co tam przemawiali, to to zostało wszystko tak rozmyte do, dokładnie, tak zniweczone.
Przesłanie polityczne.
Ten cały wysiłek, co był to włożony w budowę tego, dalej jest, że to jest coś strasznego. To po prostu miszmasz był. Bez sensu, bez początku i bez końca.
I dlatego mówię, że byłem zdegustowany tym, co tam się działo.
Mhm. Jasne. A jak sądzisz, jak sądzicie, co Ukraińcy widząc tak, tego typu wydarzenie, nie chodzi forma pomnika, tylko w ten sposób forma miejsca, gdzie stoi pomnik, forma zorganizowania, forma tych wypowiedzi, forma przekazu. Jak sądzicie, jak odebrali to Ukraińcy? Jak sądzisz?
No ja myślę, że tak jak tradycyjnie, jak po chamsku, to oni po chamsku cały czas odbierają, czyli oni to na nas.
Mi się wydaje, że biedne, płaczliwe Polaki gdzieś tam w polach sobie pojęczały, popłakały i, i co nam z tego?
Tak. I rozeszli się i, i
Taka jest natura zresztą ukraińska. No. Nie, to niestety. Czyli widać, że mimo wszystko, mimo pewnego wysiłku, zobacz, organizacyjnego, finansowego, bo jednak ten pomnik sfinansować, to wszystko społecznie, chwała tym wszystkim ludziom, ale z punktu widzenia właśnie tego, co jest najistotniejsze, czyli tego przekazu, ładunku, siły politycznej, to błago wyszło i mizernie.
nie ma nic.
No i cóż, Ukraińcy mogą dalej czuć się wygrani. Ale wiem, że masz pewien pomysł, pewien projekt.
Tak, no właśnie i tam po tym, po tym odsłonięciu, jak już wróciłem do domu, tak myśląc cały czas, czego byłem świadkiem, no nie? Tak mi przyszło do głowy.
My pamiętaj, że, pamiętajcie, że my jako Partia Front zawsze mówimy czołem myślącym, czyli generalnie myślimy, to ważne. Tak jest, bo nawiązałeś.
Także to i przyszła mi taka myśl, że może byśmy po prostu zrobili dalszy ciąg tego, kontynuację. Zwieńczyli to, to odsłonięcie pomnika,
Mhm. Mhm.
zorganizować podobny, jakby tyle, podobno tyle ludzi przyjechało na, pod ambasadę ukraińską. I byśmy tam wtedy by dźwięczało to i tam byśmy mogli coś wygrać politycznie. Bo to wtedy byśmy mogli, mówię, zwieńczyć ten pomnik sprawą polityczną. No, coś wygranie jakieś. I naprawdę bym apelował do tych wszystkich, co tam byli, żeby przemyśleli, może byśmy się zorganizowali. Nie musimy pod frontem zorganizować się. No, jakiś komitet społeczny może być. Bez, albo jakaś inna nazwa. No to, to dla nas to jest nieważne, prawda? Dla nas jest ważne, żeby, żeby zwieńczyć ten, odsłonięcie tego pomnika.
Czyli zgromadzenie publiczne inicjujesz i my inicjujemy yy, i jesteśmy współuczestnikiem i chowamy się.
Tak.
Partia Front ma swój wyraz i wiemy, o co chodzi. Zresztą myśmy zrobili rok temu.
Tak.
Pod ambasadą właśnie ukraińską, w najbardziej właściwym miejscu.
Gdzie jest tu na polskiej ziemi, jeżeli coś chcemy Ukraińcom przekazać, jeśli chcemy coś przekazać, jeśli nie boimy się przekazać, jeśli mamy coś do przekazania, no to jest ambasada ukraińska. Rok temu zrobiliśmy niedzielę rozrachunku ukraińskiego. Uważam, że bardzo, bardzo konkretny przekaz. No jakoś tam żadnego polityka nie widzieliśmy, żadnych konfederacji, nikogo, spugali się.
Nie. No później Konfederacja, Konfederacja później zrobiła,
Widocznie im to niewłaściwe miejsce. Zresztą Julian, dzisiaj dwudziestego piątego lipca, Konfederacja jakieś zdarzenie podobno tam zrobiła właśnie mniej więcej.
tak, miesiąc, te, miesiąc później czy dwa, podobne coś. Oni po prostu już mieli na tacy, no nie? A, a że się obudzili w nocniku, to było chyba miesiąc później.
Gdzie to zrobili?
Tam Bosak jeszcze, tam inni byli.
Nie, nie, ale dzisiaj, dzisiaj zdarzenie, dzisiaj mieli pewne zdarzenie związane z Ukraińcami, chodzi o podpisanie umowy właśnie o pamięć o Wołyniu i Konfederacja Korony Polskiej, dokładnie Grzesiu, i gdzie oni to zrobili? Pod Sejmem bodajże, tak?
Pod Sejmem tylko, tak. A mieli okazję pod ambasadą.
Pod Sejmem. No ale, ale co to za przekaz pod Sejmem? Jeżeli mówicie o umowie polsko-ukraińskiej, zresztą wszyscy by uczestniczyli, to jest pytanie, dlaczego oni się tak boją tej ambasady ukraińskiej? Co się boją narazić swoim mocodawcom? Ja, nie, ja tego nie rozumiem. W związku z tym ta twoja inicjatywa, apel, żebyśmy ten ładunek polityczny, to co było w Domostawie, a, no i rzeczą jest naturalną, bo tam jest pomnik, ale żeby teraz odwołać się do Ukraińców, do państwa ukraińskiego, czyli przed ambasadą Ukrainy na terenie Rzeczpospolitej Polskiej, zbieramy się. Tutaj jest fajna inicjatywa, jak mówisz, do tych wszystkich hersztów, przewodniczących, prezesów różnych organizacji, szefów różnych organizacji, to oni niech robią, niech mają, my będziemy pomagać. Tu będziemy sługami tego zgromadzenia bez problemu. Ważne, aby to się odbyło. Zgromadzić kilkanaście tysięcy, dwadzieścia tysięcy ludzi, a jak trzeba to czterdzieści i pokazać Ukraińcom, co Polacy myślą, bo wtedy to nawet jeśli media tam nie będą puszczać, nie chodzi nam o media. Tu jest ładunek Polaków, że pomiędzy nami Ukraińcami nic nie jest w porządku, nie było i nie widać na to, żeby się zanosiło, tak?
Żeby, że będzie.
Niech oni poczują, niech oni usłyszą głos godnych Polaków, którzy po pierwsze pamiętają, po drugie nie zapomną, a po trzecie nie dadzą się oszukać i nabrać na ich te ukraińskie sztuczki.
niby przyjaźni i tak dalej. No, mi się wydaje, że fajna, fajna inicjatywa. No chyba to też właściwie moim zdaniem ująłem. No i co? I ten apel, jak gdzie zamieszczasz, zamieścimy, powiedz.
No, na stronie, na internecie, w internecie rozpowszechnię wszędzie, na różnych grupach. Zobaczymy, na od, poczekamy na odgłos.
I tak jak myśmy zawsze, to do tych wierszy, no do Konfederacji na pewno szeroko rozumianej, do, do tych organizacji kresowych, niech oni sobie przemyślą, tak?
Mhm. Tak, no.
Bo pamięć to nie jest tylko akurat ta tak zwana krwawa niedziela, raz w roku coś, wydarzenie w tym zakresie zrobić, to jest puste, to jest za mało. To nie jest przekaz do Ukraińców i państwa ukraińskiego. Tu musi pójść czytelny przekaz, że my dzisiaj nie dajemy się wam nabrać i naszej przyjaźni, póki co jako po nas, Polaków, wy, Ukraińcy, sobie nie kupiliście.
Tak.
Szczególnie w tych, w tych uwarunkowaniach, w których jesteśmy.
No, zgadza się.
Są nierozliczone karty, no i nie zanosi się na to, że, że pomiędzy sobą ten rozrachunek zostanie, zostanie dopełniony. Wprost przeciwnie, mogą być dalej krwawe karty, my o tym niejednokrotnie rozmawiamy i przestrzegamy. Przestrzegamy przed tą ślepą miłością Polaków do Ukraińców, która w pychaniu też nas w wojnę, jednocześnie to, co, to, co mówimy, oszukiwaniu, jeżeli rząd w naszym imieniu oszukuje Ukraińców, bo mówi, że Ukraińcy jakoś wolność Polski, Polaków walczą, jeszcze broń dają, że w bratobójczej wojnie z Rosjanami ginęli, to jest podłoże do kolejnej współczesnej rzezi.
Następny Wołyń.
Tak, no tak, tylko szerszy znacznie.
No.
Znaczy, ja, ja nie lubię nawet pojęcia, wiecie, mówiąc o relacjach polsko-ukraińskich, rzeziach Wołyń, bo jest to tylko się ograniczenie. To jest kilkaset lat wyrzynania, zresztą nawet, nawet osiemnastowieczny Humań to proporcjonalnie wtedy do ludności Polski i ilości zamordowanych przez, e, przez Ukraińców, Polaków, to, to tak zwane ludobójstwo na Wołyniu chowa się. Chowa się. To jest jedna, jedna czwarta i jedna piąta tego, co wówczas nawet zginęło Polaków. Więc my mamy szersze rachunki. Ja tak przy okazji, y, czy mówi ci coś nazwisko Józef Stępkowski?
Potężny, kochani, bohater narodowy, wielki Polak, polski szlachcic właśnie z okresu roku tysiąc siedemset sześćdziesiątego dziewiątego, ósmego właśnie, czyli tak zwanej rzezi humańskiej tamtego, tamtego okresu. Wymordowali mu Ukraińcy rodzinę. On świetnie zorganizował oddziały pacyfikujące razem, przypominam, że to było razem, razem z wojskami moskiewskimi, porządkowaliśmy wówczas Ukrainę, nasze wojska polskie, czyli tą, te bandy, tych, tą czerń ukraińską. I bohater narodowy, polski szlachcic Józef Stępkowski sam kil, kilka tysięcy do dziesięciu tysięcy, oczywiście sam, nie, nie tylko osobiście, a organizując własne oddziały, na tamten świat tych bandytów ukraińskich wysyłał do tego stopnia, że aż nawet nasi, nasi posłowie, senatorowie lekko tam na, na, na Sejmie, że, no, że dosyć, dosyć okrutnym był, no ale okrucieństwo musi się z okrucieństwem spotkać. No i porządek, porządek wówczas nastąpił. I właśnie to, to właśnie Józef Stępkowski, to jest polski bohater narodowy, który dbał o interes Polski, który dbał o to, żeby ci biedni Ukraińcy nie byli bandytami, żeby zrozumieli swoje miejsce, żeby zaczęli żyć po ludzku. I on dokładnie ich tego uczył. No ale że niektórzy byli na tyle tępi, że nau- taką naukę trzeba było zrobić, że na tamten świat wysłać, zresztą jak zgrzeszyli, no to cóż, śmierć za śmierć. Nie ma innego rozwiązania. I przypominam, razem z Moskalami, z, Moska- z wojskami moskiewskimi, wówczas razem pospołu, po bratersku porządkowaliśmy Ukrainę.
No, a teraz Rosja sama porządkuje. No, między innymi, żeby to...
O, sama porządkuje.
Tak.
Spokojnie, my wiemy, co nam w duszy gra, ale nie będziemy o tym mówić. <laughs> Dobra, to cóż. <laughs> Czołem, czołem.
To dzięki. Czołem. Cześć.
Dzięki za tą inicjatywę, Julianie, dzięki. Czołem.
Dobra.